Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz pokonuje Sensation Kotwicę Port Morski Kołobrzeg 73-71. Są z nami przedstawiciele gości. Jest z nami trener drużyny pan Rafał Frank oraz kapitan zespołu Piotr Śmigielski. Panie trenerze, poprosimy pana jako pierwszego o opinię po spotkaniu. Bardzo proszę do mikrofonu, jeśli można. Dziękuję.
Dobry wieczór. Na pewno musimy zacząć od tego, że gratulacje dla gospodarzy. To jest ważny mecz, ważne zwycięstwo. Gdzieś wyszarpane, mecz był na końcu troszkę loterią. My zagraliśmy dobre spotkanie, troszeczkę gdzieś tu mieliśmy tych mankamentów w zbiórce. Wydaje mi się, że zbiórka i osobiste, troszkę więcej wymuszonych fauli ze strony gospodarzy. Troszkę z tym mieliśmy problem i oczywiście no, graliśmy bez Nelsona. Na pewno nam dużo, na pewno nam troszkę by nam pomógł, ale fakt faktem jest taki, że my chcemy w każdym meczu grać o zwycięstwo i bardzo nam zależało na tym, żeby tutaj wyszarpać to zwycięstwo, nawet jednym punktem i to niesprawiedliwie. Do tego dążymy. Fajne granie z naszej strony. Wiemy, co możemy jeszcze poprawić, gdzie jeszcze dołożyć starań, żebyśmy mogli jeszcze lepiej meczowo wyglądać przeciwko Bydgoszczy. Mam nadzieję, że się spotkamy w playoffach i liczę na to, chociaż przed nami bardzo ważny mecz teraz z Tychami. Nie chciałbym za daleko w przyszłość wybiegać, bo to różnie bywa, ale mam nadzieję, że będziemy mieli okazję do rewanżu i będziemy mogli mieć kolejną szansę na zwycięstwo w Bydgoszczy. Na tym terenie się fajnie gra, fajnie kibice i na pewno będzie nam miło, jeżeli będziemy mogli podjąć to wyzwanie.
Dziękujemy bardzo. Piotr, prosimy.
Dobry wieczór. Tak samo jak trener, gratulacje dla drużyny z Bydgoszczy za zwycięstwo. Bardzo wyrównany mecz. Tak naprawdę od samego początku była to walka na parkiecie o każdą piłkę, o każdą pozycję, o dojście do pozycji. Mieliśmy swoje założenia, które wydaje mi się w takim składzie, jakim dzisiaj byliśmy, realizowaliśmy praktycznie przez większość tego meczu. No końcówka to już tak jak trener powiedział, to już była loteria, jedna zbiórka, jeden osobisty, czy po prostu jedna wybroniona akcja i ten wynik mógł wyglądać zupełnie inaczej. No ale cóż, jeszcze raz gratulacje i chciałem podziękować jeszcze naszym kibicom, którzy dzisiaj byli na meczu i słyszeliśmy ich przy takiej liczbie kibiców z Bydgoszczy, my ich słyszeliśmy i dawali nam na pewno wsparcie, także dziękuję im bardzo.
Pytania?
Dzień dobry, panie trenerze, <laughs> Dawid Siemiecki, Emocje TV. Chciałem zapytać o uraz Remona Nelsona. Czy to jest coś groźniejszego, co go wykluczy na końcówkę sezonu zasadniczego z gry, czy być może już na zespół z Tychów będzie gotowy?
Za tydzień będzie gotowy na meczu, więc tutaj nie chcieliśmy po prostu ryzykować pogłębieniem urazu. Mieliśmy podjąć decyzję po rozgrzewce i zdecydowaliśmy się w tym meczu, żeby nie wystąpił. Wróci normalnie do dyspozycji w ciągu tygodnia, więc na następne spotkanie będzie gotowy.
Jeszcze chciałbym zapytać o ostatnią formę waszego zespołu, bo troszeczkę ostatnio to była gra w kratkę, ale już z zespołem z Rzeszowa no zaprezentowaliście się bardzo mocno w ataku. Dzisiaj przeciwko zespołowi gospodarzy, liderowi w tym momencie rozgrywek, zagraliście naprawdę dobry mecz. Czy to już jest taki poziom, do którego powoli dochodzicie, do którego trener by chciał, żeby zespół docierał przed playoffami?
Każdy trener chciałby, żeby jego zespół grał jak najlepiej w każdym spotkaniu. To niestety nie jest takie proste i pracujemy nad tym też mocno, nad naszą mentalnością i rzetelnym wykonywaniem założeń, koncentracją, która musi być w tym momencie bardzo wysoka. Tutaj przy meczach na styku, w bardzo ważnych spotkaniach teraz na koniec sezonu będzie ważne każde posiadanie, więc tutaj teoretycznie skupiamy się na graniu posiadanie za posiadanie, tak samo posiadanie w defensywie, posiadanie w ofensywie i na tym się koncentrujemy, żeby jak najrzetelniej i jak największą procentowość mieć z tego pozytywną. A gra na parkiecie, można powiedzieć, że dopiero potem sama się troszeczkę poukłada. Trzeba zacząć od detali, od fundamentów koszykówki i mieć do tego wolę walki i energię. Na tym polega koszykówka. No to jest też gra falowa, nie za każdym razem można grać 40 minut i mieć wszystko to, co się chce. Aczkolwiek inne zespoły mają też swoje problemy, więc my koncentrujemy się tylko i wyłącznie na własnym zespole, na swoich rzeczach i będziemy się starać wygrać każdy kolejny mecz, przyjmiemy każde wyzwanie.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Grzegorz Skiba oraz zawodnik Kuba Andrzejewski. Kuba, zaczniemy od ciebie. Ogromne gratulacje i prosimy o komentarz do meczu.
Dziękuję bardzo. Na pewno gratulacje dla zespołu z Kotwicy, bo uważam, że to był chyba jeden z najcięższych meczy, jakie dotychczas graliśmy. Naprawdę obrona, jaką Kotwica potrafi zastosować, jest czasami nie do przejścia. Cieszę się, że mimo dużej ilości strat i to, że przegrywaliśmy cały mecz, nie zwiesiliśmy głów i wyrwaliśmy ten mecz tak naprawdę w ostatnie 2 minuty, także to naprawdę cieszy jeszcze z takim przeciwnikiem. Mam nadzieję, że ta zwycięska passa zostanie i na następny mecz już wyjdziemy lepiej przygotowani.
Czy są pytania do Kuby?
Kuba, Dawid Siemieniecki, Emocje TV. Chciałem cię zapytać o kwestię twoich rzutów trzypunktowych. W pierwszej rundzie to wyglądało różnie, powiedzmy szczerze. Miałeś kilka takich spotkań, gdzie ta skuteczność nie wyglądała najlepiej. Teraz w drugiej wygląda to zupełnie inaczej. Czy bardzo poćwiczyłeś ten element? I jak to wygląda z perspektywy sztabu? Czy masz tutaj wolną rękę, że jak jest pozycja, to masz po prostu ten confidence i podejmujesz te decyzje?
Tak, na pewno z jednej strony jest to na pewno tutaj od trenerów zielone światło. Dopóki mam czystą pozycję, mam rzucać. Ten rzut na pewno był gdzieś tam ćwiczony z chłopakami z drużyny. Tutaj też tak naprawdę wiara w siebie i w swój rzut. Dopóki będzie mi wpadać, będę rzucał. Dopóki gdzieś tam ta trójka już nie będzie siedzieć, trzeba będzie wiedzieć, kiedy przestać, ale sam naprawdę cieszę się, że ta skuteczność jest poprawiona, bo to ile rzutów też mogę wziąć tutaj od trenerów, jest naprawdę duże, także cieszę się z tego.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Panie trenerze, gratulacje, prosimy.
Dziękujemy za gratulacje. Gratuluję moim zawodnikom przede wszystkim. Dziękuję bardzo kibicom, że wierzą w nas cały czas i byli szóstym zawodnikiem naszej drużyny i w odpowiednim momencie nas wsparli, bo ten wynik cały czas falował, nie mogliśmy przełamać Kotwicy wcześniej. Zrobiliśmy to w ostatnich 2 minutach i dowieźliśmy to cenne zwycięstwo. To był mecz z typu play-off, które się zbliżają. Naprawdę ciężki, każda piłka, każda zbiórka, każde posiadanie dużo waży i to chłopakom w szatni powiedziałem, że ta odpowiedzialność, która na nas będzie spoczywała, tak będzie wyglądała w play-offach i cieszę się, że taki mecz rozegraliśmy mimo słabszej skuteczności i ten mecz wygraliśmy konsekwencją w obronie do samego końca i wolą zwycięstwa i to jest najważniejsze. Nie przegraliśmy z tym zespołem Deski, gdzie mają naprawdę bardzo fizyczny zespół i to z tego jestem zadowolony. Niestety kilka głupich, naprawdę niewymuszonych strat w takim meczu może drogo kosztować, ale przede wszystkim liczy się charakter i to, że walczymy do samego końca i to jest dla mnie najważniejsze z tego meczu. Dziękuję też oczywiście drużynie przeciwnej, bo to jest zespół, który będzie bardzo niewygodny w playoffach, będzie grał twardo, będzie grał swój basket i szczególnie na sali w Kołobrzegu tam się bardzo, bardzo ciężko gra. Może nieobecność też Remona Nelsona zaważyła, że Im się trudniej grało, ale my też mieliśmy swoje kłopoty, nie mieliśmy rzucającej czwórki żadnej, więc też musieliśmy sobie jakoś z tym poradzić i jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję kibicom i jestem dumny z moich chłopaków.
Panie trenerze, wiadomo, że Kotwica jest zespołem kładącym duży nacisk przede wszystkim na defensywę. No jest najlepszą defensywą w lidze, nie ma co ukrywać. Co jest w tej defensywie takiego szczególnego i najtrudniejszego z punktu widzenia rywala? Czy krycie gracza z piłką, czy zamiana krycia, bo jednak tutaj ta obrona jest no, naprawdę taka kombinowana momentami i zawsze wydaje się, że dany zawodnik jest na miejscu przy swoim graczu ataku.
Tak, trener Frank dobrze dobiera rodzaj obrony pick and rolla do odpowiedniego przeciwnika. Jest to doświadczony zespół, który dobrze czyta grę i można takie zmiany obrony, stylu obrony pick and rolla stosować. I to jest bardzo trudne. Do tego przede wszystkim size, jaki mają i zbierają piłki i biegają do kontry. Dzisiaj udało nam się to zatrzymać, że my 11 punktów z fast breaku i Kotwica 10, więc tutaj jest ważne. No i przede wszystkim my wygraliśmy dzisiaj tablicę i to był klucz do zwycięstwa.
Chciałem jeszcze zapytać o Piotra Winkowskiego, wyłączając kwestię samych rzutów wolnych, bo dzisiaj to najlepiej nie wyglądało. Jak może trener ocenić jego występ w tym dzisiejszym spotkaniu, ale także w pozostałych, bo widać u niego zwyżkę formy. Czy on już, powiedzmy, dorósł do takiego poziomu, zaczął rozumieć swoją dużą rolę w tym zespole?
Jak najbardziej. To, co się dzieje z Piotrem, to jest proces cały czas, tak? Więc on się rozwija z każdego meczu na mecz coraz lepiej, radzi sobie, bierze już na siebie odpowiedzialność, jest silny, nie można go przewrócić i zajmuje dobrze pozycję w pomalowanym, dostaje piłki, zdobył zaufanie zawodników, więc swoich kolegów podają mu. Nic dodać, nic ująć, cieszyć się tylko, że się rozwija i mam nadzieję, że krok po kroku będzie uzupełniał swoje wyszkolenie techniczne i w grze w obronie zespołowej, i indywidualne wyszkolenie i w obronie, i w ataku, że będziemy mieli z niego pociechę.
Dziękuję.